Hej, w tym pierwszym poradniku zaprezentuję Ci program SpeedFan. SpeedFan to popularny program do monitorowania temperatury procesora, płyty głównej i karty graficznej dysku twardego. Za pomocą aplikacji możemy także testować i konfigurować układ chłodzenia, mierzyć napięcia, sprawdzać stan baterii i monitorować obciążenie dysku i procesora oraz przeglądać dane SMART naszej maszyny. SpeedFan posiada dobrze przemyślany, podzielony na karty, na karty interfejs. Znajdziemy także na nich informacje o poszczególnych podzespołach komputera. Ważną cechą aplikacji jest minimalizacja do zasobnika systemowego. W obszarze powiadomień wyświetlane będą liczniki informujące o wartościach odczytanych z czujników i warto również zwrócić uwagę na moduł odpowiedzialny za rysowanie wykresów dotyczących napięć, prędkości wentylatorów i temperatur. Główne funkcje programu są takie: automatyczne lub manualne dostosowanie prędkości wentylatora, automatyczna kontrola zegara z C P U, współpraca z dyskami S C X, możliwość określenia docelowej i ostrzegawczej temperatury dla każdego monitorowania urządzenia, edycja właściwości układu chłodzącego, wygodna modyfikacja napięć, prędkości kontrolerów wentylatorów, prowadzenie dziennika zdarzeń, możliwość definiowania akcji różnego rodzaju, uruchomienie aplikacji, wyświetlanie komunikatu lub odtworzenie dźwięku. Operacja będą, operacje będą wyzwalane w przypadku wystąpienia żadnych zadanych przez użytkownika wartości. Edytor zaawansowanych właści-, właściwości chipsetu lub możliwość wysyłania raportów za pomocą poczty elektronicznej. I jeszcze możemy obsługiwać serwery proxy. SpeedFan to program powszechnie rozpowszech-, <laughs> powszechnie znany na zasadach licencji freeware. Narzędzie posiada dobrą dokumentację, czyli że składa się z, pom-, z pliku pomocy F A Q i zbioru artykułów. Podczas pracy aplikacji wyświetlane są także przydatne wskazówki. Jeszcze ważna informacja dla ludzi, którzy chcą sobie ustawić wersję polską językową, a nie wiedzą jak. Już Wam to pokazuję. Wchodzimy w konfiguruj, opcje, język programu. Standardowo mamy English. Wyszukujemy sobie język Polish, klikamy, dajemy OK i już mamy. P W N jeden, P W N dwa i P W N trzy są to prędkości wentylatorów, w moim przypadku trzy. Możemy je dowolnie ko-, konfigurować, aby nasze wentylatory chodziły szybko lub wolno. G P U mamy pięćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza, X-score zero, pięćdziesiąt stopni. Dlatego nie możemy zwalniać wiatraka teraz o pojedynczym stopniu, tylko co pięć możliwych.
Zegar trzeba wpisać na przykład płytę główną, jaką mamy. Wtedy nam wyszuka. Informacje na przykład o SpeedFanie, możemy go pochwalić lub też zignorować. Egzotyczne. Tutaj mamy wszystkie zminimalizowane, yy, zminimalizowane informacje. Między innymi mamy uptime, czyli ile czasu już chodzi. zero dni, dopiero mamy siedemnaście godzin. Smart. To jest smart, możemy sobie ustawić e, taki, jaki mamy dysk i wszystko zostanie nam tutaj pokazane. Temperatura i inne rzeczy. Wykresy. Dzięki wykresom możemy sprawdzać temperaturę, kiedy zmienia się temperatura naszego komputera. Możemy pozaznaczać. Szybkość wiatraczków lub pobieraną energię, czyli wolty w naszym przypadku. To był poradnik na temat programu SpeedFan. Jeżeli chcesz więcej filmów, zasubskrybuj ten kanał. Witam.